Kocham cię bardzo. Tak myślałam, że jeszcze nie wejdziemy, a już będziemy płakać.
Moje. Cześć, mój przyszły mężu. Naprawdę dobrze to brzmi.
No poczekaj, bo już jestem blisko. O, dawaj.
Damian, z jedną kobietą całe życie. Ja bym nie dał rady. Przecież to jest tylko dla tych, którzy prawdziwie kochają. Moi drodzy, bo pytanie, czy człowiek może być szczęśliwy w małżeństwie, to przede wszystkim pytanie, czy człowiek jest zdolny do rzeczy niezwykłych.
Możemy się pocałować jeszcze.
Ile dla nas poświęcacie, za to, że się o nas martwicie, że jesteśmy dla was na pierwszym miejscu. No nie mam, kochamy was po prostu bardzo.
Przepiękny ślub. Szczęścia, szczęście, szczęście.
Kocham twoją wrażliwość, kocham, kiedy płaczesz, gdy jesteś naprawdę szczęśliwy. Uśmiechasz się zawsze wtedy, kiedy ja tego potrzebuję. Najbardziej jednak kocham to, że jesteś mój. Zawsze będziesz moją rodziną. Gdziekolwiek pójdziesz, pójdę tam z tobą. Gdziekolwiek zostaniesz, zostanę tam z tobą. Twoja rodzina będzie moją rodziną, bo ty jesteś właśnie moim życiem. Kocham cię całym sercem.